Dziękuję za wsparcie kanału i pozdrawiam. Witam wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku z Hero Zero. Dzisiaj to będzie specjalny odcinek, wyjątkowy, bo wiadomo, dzisiaj zaskoczyła mnie trochę aktualizacja, nie aktualizacja, no bo aktualizacja będzie sobie za 3 dni. Informacja, którą nam podali na dziś, w piątek, bo wiadomo, dzisiaj miała być informacja, która miała wszystkich zadziwić pod względem Hero Zero. I co? Chodzę oczywiście po pracy na moją cudowną oczywiście gierkę do klikania oczywiście misji i patrzę i dostałem powiadomienie, jak ja to po prostu zauważyłem. Zszokowany jestem. A co tu wygląda? Proszę bardzo. To jest Speed Server, tak. Hero Zero otwiera serwer, czyli międzynarodowy Speed Server, czyli wszyscy z całego świata będą grać na Speed Serverze. I o co tam chodzi, co polega, co można wygrać. Więc tak, Speed Server będzie oczywiście 1 lipca o godzinie północy, czyli 24. Będzie oczywiście trwało 4 tygodnie, no tam 4 tygodnie, tam kilka dni, czyli miesiąc, do 31 lipca, czyli jak mówię, 30 dni, no w sumie 31. No i oczywiście za tam czołowe miejsce, czyli topki. Zgaduję, że top chyba 10, jeżeli się nic nie zmieniło. Może 15, kto wie, nie wiadomo co mogło się tu zmienić. Dostajecie oczywiście nagrodę w Speed Serverze, albo ktoś się pyta jaką nagrodę. To jeżeli dobrze pamiętam, jak było na Speed z jedynce, dostawałeś się tylko Peta Bruce'a, nic więcej. Nie wiem, czy coś tutaj się zmieni, bo za dużo nic nie pisali o żadnych jakichś tam informacjach. Jedynie tylko co dodali, no to ten mini event, czyli Piramidę Nieszczęścia. Jakby ktoś chciał wiedzieć, no to w sumie już chyba dzisiaj już jest. Do zdobycia jest mrówka, która mrówka jest dla mnie gównem. No ale wiadomo, Piramida Nieszczęścia nic nie daje. No ale mówię, jest Speed Server w Hero Zero, czyli to będzie chyba już druga edycja, czyli drugi serwer. I co o tym myślicie? Czy jest sens zagrać, czy nie? I ogólnie właśnie mam do was pytanie. Czy byście chcieli, żebym zrobił taką miesięczną tylko serię Speed Servera? Jeżeli byście chcieli, to dajcie znać oczywiście komentarze, albo wiecie co? Dajcie mi oczywiście znać w głosowaniu. Od razu po tym filmie będzie głosowanie.
Czy byście chcieli serię Speed Servera z Hero Zero, ale od razu mówię, jeżeli będę chciał robić serię tego Speed Servera, to PL29 będzie po prostu wstrzymany, no po prostu nie wiem, może jeden odcinek na 2 tygodnie, może tydzień będzie, ale wiadomo, jeżeli gram, to jeden serwer, nie dwa, zazwyczaj na dwa serwery nie gram, no bo nie ogarniam jeszcze dodatkowo ta praca, no to tym bardziej, więc jakbyście chcieli Speed Server, dajcie znać w komentarzach i zagłosujcie, czy byście chcieli. No bo szczerze mówiąc, pograłbym sobie dla fanu, bo no, taki speed server jak dla mnie nic nie znaczą. Może coś dodadzą jakąś tam nagrodę ciekawą, no bo powiedzmy szczerze, z takim petem to mogą sobie sadzić trochę w dupę, no bo powiedzmy szczerze, ten pet daje 15% dodatkowego trafienia krytycznego po danym ataku, no spoko, tylko taka umiejętność mech. Więc nie wiem, komu się to przyda. Ten pecik może dodadzą jakieś ciekawe nagrody, kto wie. Zobaczymy. Przypomnę do czegoś, że za 3 dni, czyli 27, nie, 29, no tam 27 czy tam 29. W poprzednim odcinku tam powiedziałem, więc ktoś tam dokładnie to tam polecam zobaczyć poprzedni odcinek. Będzie aktualizacja, zobaczymy, co tej aktualizacji będzie. Może coś ciekawego. Nie wiem, zobaczymy. Więc to taki krótki, szybki odcinek. Dajcie mi znać, czy byście chcieli ten speed server. Dajcie znać w głosowaniu. Link jak zawsze w opisie, więc dzięki za obejrzenie. Na razie, cześć. Pa!